Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Jak mogliście usłyszeć tą radosną muzyczkę, jest to radosna muzyczka, gdyż mamy pierwszy dzień lata. Cieszę się jak głupia, nie wiem czemu, ale no cóż, mamy kolejną porę roku, kolejne przeżycia, kolejne nowe rzeczy. Czas się spiąć trochę z relacjami z innymi NPC-ami, bo jednak trochę nam to słabo idzie. Mamy, jeżeli chodzi o kalendarz, to jak widzicie, na razie jest trochę luzu. Tutaj będą urodziny Jazz i mamy bodajże te róże chyba mamy, ale też nie jestem w 100% pewna. Zobaczymy, co będzie dalej. Później będzie festiwal Lau, jest to festiwal bodajże, o Jezus, żebym nie pomyliła, czy to nie jest ten festiwal na plaży. I mamy tutaj ostatni 28 dnia też bardzo fajny festiwal, w którym sobie nie będę zdradzać, co będziemy robić, bo to za 28 odcinków dopiero, ale zobaczycie. Też, moi drodzy, na sam start tak będziemy się musieli tutaj przygotować do nowego sezonu, czyli lecimy po prostu za chwilę do Piera. I co więcej jeszcze Wam mogę powiedzieć, moi drodzy, popatrzyłam sobie na Stardew Wiki, jest taki cennik po prostu zrobiony, tam jest przemnożony ilość dni bodajże, jakoś tak, że jest ilość dni wzrostu, tam i później jakaś maksymalna cena, czy tam średnia cena i to przez dni podzielone i tam jest wyliczony taki cennik, co najlepiej kupować i najbardziej opłacają się blueberriesy, więc ich na pewno zakupimy największą ilość. To nawet nie ma mowy, że nie. I jak widzicie, też tutaj troszkę nam się popsuły niektóre roślinki, te, które zostały jeszcze, reszta się gdzieś tam podlała, bo niektóre, jak widzicie, niektóra ziemia została, więc też dosyć spoko. Zaraz zobaczymy, jak jeszcze stoimy z sprinklerami, ze względu takiego, że przecież jeszcze się nam tam cały czas złoto przerabia, więc tutaj raczej to trzeba będzie jeszcze może z 5 sprinklerów sobie uda nam się wyrobić. Zobaczymy zresztą, jak to będzie nam tutaj się wszystko układało. Okej. No i lecimy sobie na samym początku, jak widzicie, z takim typowym ogarnianiem tego wszystkiego, co tu jest po prostu. Ja będę chciała zrobić dużą farmę, no powiększymy ją na pewno bardzo, gdyż jak widzicie teraz, no część z tego już będą sprinklery nam załatwiać, więc nie wszystko my będziemy musieli robić, że tak się to określę. Tutaj sobie troszkę zetniemy. W dół nie będę chciała iść chyba. Chociaż może byśmy właśnie poszli w dół, a tutaj zostawili tym kurom całym naszym. Zaraz sobie to ogarnę, jak to będzie wyglądało. Też zaraz pójdziemy do tego piera, po prostu pokupuję tyle rzeczy, ile mogę i wtedy się będę bardziej zastanawiać, co, gdzie, jak. Też tak rozgrywka trochę głośno jest. Nie powiem, że nie.
Jakieś takie dźwięki, wiecie co, moi drodzy? Opcje i wydaje mi się, że to są te dźwięki. O właśnie. Trochę takie niepotrzebne nam są aż tak, żeby nam jakieś tam muchy, nie muchy świergotały, to mi niepotrzebne jest raczej. Dobra, zobaczymy, ile w ogóle jeszcze sprinklerów mogę sobie dorobić. Na razie mi się tylko 2 przerobiły. Tutaj jeszcze będzie na 3 plus 2, czyli jeszcze plus 5 będę miała sprinklerów, więc uała, bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, nie będę ukrywać. Jakąś geodutkę w ogóle zdobyliśmy. Niech też i tak będzie. Okej. Sobie ten tak porobię. Wiem, że też powinnam pomyśleć o tych strachach na wróble. Ja to doskonale wiem, ale jak widzicie, idzie mi tak średnio. Dobra, zostawię sobie to w takim tej stanie, jak jest i pobiegniemy sobie, geodutkę odłożę i pobiegniemy sobie zaraz do sklepu. Czy ja chcę coś stąd sprzedawać? Może nie. Na razie spróbujemy kupić tyle, ile możemy za tę kasę, którą mamy, której nie jest też w sumie jakoś zbytnio dużo niestety. Zobaczymy, czy już jakieś pierwsze fajne rzeczorki nam się gdzieś respawnią. Pierwsze rzeczy do zbierania oczywiście. O Jezus Maria, no powiem wam, że nowy sezon, nowa pora roku to jest zawsze coś nowego i wiecie, tak inaczej jest. Dobra, lecimy tutaj. Cześć, cześć, Pier. I tak, blueberriesów. Dobra, tyle. I teraz tak, najpierw sobie tak. Melonów mamy już na pewno 9. Dosyć drogie są melony. Chociaż nie, melony są jak blueberriesy. 10 sobie melonów weźmiemy. Na pewno trzeba, wiecie co, o peppersów sobie też 10. Te są rzeczy, które będą nam wyrastać, więc myślę, że po 10 nam wystarczy. Tu są poppy. I jakiś ten... O, to też jest coś, co na sam start trzeba wziąć sobie. Oj, widzę, że słabo. Chyba się jeszcze przejdziemy. Dopiero sprzedamy sobie jakieś rzeczy, się przejdziemy. Tu są rzeczy głównie, które się zasadza... Jezus marni. Które się zasadza tak jakby raz, a porządnie. Widzicie, bo tutaj rośnie i później wydaje plony. Więc tak, więc sobie trochę dużo jest tych rzeczy, co nam będzie tak wydawać, wiecie, plony, że będziemy... Dobra, jakoś to ogarniemy. Tylko teraz tak, jeszcze na pewno tutaj, jeżeli chodzi o to, to mam tutaj... Albo i nie mam? Nie, no gdzieś powinnam mieć, o właśnie, melonki jeszcze i starfruty. I moi drodzy, najbardziej ogólnie opłacającą się rzeczą jest starfruit. Aczkolwiek starfruta można kupić jedynie na... Jak to się nazywa? Jedynie w...
Na pustyni. O, dokładnie to chciałam powiedzieć. Więc no, niestety. Co byśmy tu chcieli sprzedać u tego Piera, jak mam być szczera? Patrzcie, po tyle aż kasy chodzą. Wiecie co, ja zostawię sobie dwa tylko te takie, bo aż tyle wydaje mi się, że złotych nie potrzeba nam. To jest strasznie tanie, to się nie opłaca nawet sprzedawać. Grzyba, aha, tutaj po jednym chciałabym mieć takim złotym. To jest też tanie wszystko, truskawki. Te truskawki też sobie sprzedam, a co tam nie będę sobie żałować. Czy jakieś jeszcze inne rzeczy w ogóle u Piera mogłabym sprzedać? No nie do końca u Piera już nie mam zbytnio co sprzedawać nawet, jak mam być szczera. Ale jakbyśmy jeszcze do Clinta zahaczyli i u Clinta posprzedawali jakieś rzeczy, jakby się to dało posprzedać. Wiem, że to by nam się później przyda, ale na ten moment myślę, że bardziej nam się blueberriesy przydadzą i to w dużej ilości po prostu niż te wszystkie. No tego diamentu to jednak nie chciałabym zbytnio sprzedawać. Frozen Teary nie pamiętam kompletnie, czy są do czegoś mi potrzebne. Dobra, zanim tam pójdę, bo tam oni mają jeszcze trochę czasu, zanim otworzą, więc ja sobie po prostu najpierw tutaj jeszcze posadzę to, ile mogę. Okej. Zrobimy to w ten sposób. O, o, o. Dobra. I teraz tak, zanim będę podlewać, to te na pewno są niestety z tymi takim, że nie będę mogła przechodzić, więc sobie je tutaj posadzimy. O, tak. Tak. I o, tutaj zrobimy coś w tym stylu. Nie pamiętam kompletnie, czy te rzeczy też mają tyczki, ale podejrzewam, że tak. Tutaj ten jeden star fruta sobie posadzimy tutaj. Tutaj sobie posadzimy, już zobaczymy i po prostu nie chce mi się zbytnio liczyć, ale około 50 miejsc już powinno być z automatu podlewane przez sprinklery, więc no. Dobra. Tu jeszcze jest trochę. Okej, też widzę, że mi na pewno nie starczy na wszystko tego nawozu, ale to już trudno się mówi. Tutaj widzę też, że zrobiłam jedną wtopę, bo nie powinnam tam podsadzać. Ale to mniejsza, mniejsza, mniejsza. Teraz się będziemy wszystkim zajmować na spokojnie. Dobra, i widzę, że jeszcze bym chciała dużo więcej tych, jeżeli chodzi o blueberryski. Bo reszta to wiecie, to się posadzi jeszcze to tam na spokojnie, ale te blueberriesy są, te ogólnie te rzeczy, które rosną przez dłuższą ilość czasu, to wypadałoby już teraz, wiecie, posadzić. Tego mi się nie będzie chciało później zbierać, ja to dobrze wiem, że nie będę miała czasu, żeby po to chodzić. Wiecie co, na razie te wszystkie, albo i nie, to też jest dosyć ważne.
O, sztabki złota możemy już przerobić sobie na sprinklery. A wiecie co? Tych nietoperzy jeszcze i slime'ów wydaje mi się, że sobie na pewno uzbieramy. Będziemy cisnąć teraz, jak będziemy mieli więcej czasu, będziemy cisnąć bardzo sobie jaskinię, więc sobie to uzbieramy w jakiś tam sposób. No i mam taką nadzieję, że nam się uda uzbierać kwarc, to jest tani, to też się nie opłaca go jakoś bardzo wyzbywać. Chodź, jeszcze tego sprzedamy. O! Patrzcie, 30 tych. No, dobra. Chyba to mamy. Trochę wiem, że mi czasu zajdzie na takim samym lataniu i boję się, że po prostu czasowo się nie wyrobimy, ale już trudno. Tyle, ile zasadzimy dzisiaj, to też tyle zasadzimy i tyle. A jutro jest chyba zamknięty już pier, więc trochę przypał. Najpierw to, co mogę sprzedać tobie, to bym chciała tobie sprzedać. Okej, 52. Czy ja chcę resztę rzeczy sprzedawać? Jak już mam 52 te blueberriesy? Dobra, wiecie co? Nie chcę reszty sprzedawać, jednak nie. Jednak mi tyle wystarczy. Plus 52 jeszcze. I to już będzie farma potężna. I tak będziemy się dużo... A resztę tutaj, co pozasadzam, to wiecie, to będziemy dosadzać po prostu sobie, myślę, że kolejne miejsca, bo będziemy chodzić sobie do jaskini, idziemy sobie zbierać rzeczy, więc w międzyczasie sobie myślę, że będziemy dosadzać. Dobra, ja się zajmę, wiecie co, już takim też <laughs> podlewaniem powoli. Co to za chmura taka nad nami się pojawiła nagle dziwna? Nigdy w życiu w Stardew chmur nie widziałam, jak mam być szczera. Dobra. No cóż, energii to my dzisiaj stracimy masę, ale może się opłaci. Dobra, i teraz trzeba będzie za to przejść. Na szczęście tutaj będzie podlewało się samo, więc ja się będę musiała tylko martwić o zbieranie tego, o nic innego. Dobra, sobie podlejemy to, co już mamy, żebyśmy mieli pewność, że to w ogóle wrośnie. Tylko jak widzicie, blueberriesy jest taki haczyk, że one za 13 dni dopiero urosną i nie pamiętam co ile, co 2-3 dni wydają plony później. Więc no tak czy siak, jeżeli Wiki nie pokłamie, no to z nich się najwięcej da zarobić i ja po prostu ufam, że z nich najwięcej zarobię. Tu widzę, że się cały czas przepala. Raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze będę miała 3 sprinklery. Dobra, jeszcze na 3 muszę co najmniej. Ogólnie to muszę zostawić tak miejsce, żebym miała, dokładała sobie po prostu tych sprinklerów. Okej.
Tutaj potrzebuję... A nie, tutaj to jednak nie musiałam tego rozwalać. Oliwia, jesteś po prostu czasami udana. O, widzę, że mogę na tym posadzić. Okej, dobra. No to nie było tematu. Tylko muszę pamiętać, żeby tam nie sadzić niczego. O, przy okazji jeszcze sobie jakąś glinę zdobędziemy. To też mnie bardzo satysfakcjonuje. Chyba tam się przypaliło w ogóle w tym momencie, z tego co słyszę. Tego stracha na wróble sobie tu zostawię. Czy on jest tutaj przydatny i użyteczny? Kompletnie nie mam zielonego pojęcia, ale niech będzie po prostu. Dobra, jeżeli chodzi o zrobienie więcej fertilizera, to nie do końca mam z czego, więc cóż, musimy się jakoś obyć bez tego. A nie, myślałam, że już się przepaliło, ale widzę, że jeszcze niestety nie. To sobie wyrzucę tutaj wyżej wszystko i na razie sadzimy to, co najważniejsze, czyli po prostu nasze blueberriesy. Tutaj powinien być ten, to żebym się nie pomyliła i nie zasadziła na nim. Okej. Dobra. Tak widzicie, partiami troszkę sadzę. Ważne jest, wiecie co, bardziej niż podlanie już nawet, jest ważne, żebym ja to zasadziła, chociaż nie, z drugiej strony to... Nie, to nie jest ważne. Gdybym miała sprinklery, to ważne byłoby, żebym zasadziła, bo wtedy, wiecie, wtedy już następnego dnia by mi sprinklery to podlały, ale skoro nie mam wszędzie sprinklerów, to jednak nie jest to jakieś takie najważniejsze. Dobra, jakąś tam pokaźną farmę już powoli mamy. Co prawda, jak widzicie, będziemy musieli dużo, ale to dużo jeszcze podlewać. Ale damy sobie radę. Ja sobie po prostu będę robić to w ten sposób. Okej. Nie wiem, czy to nie będzie nawet farma wielkości tej, co mieliśmy wcześniej. Jak się teraz tak patrzę po tych rzeczach, ile ja kupiłam, to wcale ona nie jest jakaś taka wybitna i wielkościowo po prostu będzie chyba taka jak tamta. Oj, ci tam za dużo jeden. No ale cóż tu zrobić? Dobra. Tutaj by się przydało tak sobie po prostu podlać. Sobie przy okazji, wiecie, już zaznaczę, gdzie mam sadzić, a gdzie nie. Dobra, dobra. Lejemy, lejemy. Energia się kończy, musimy sobie energię coś wszamać, bo zaraz padniemy. No ale no tak, powiem wam tak. No tak wyglądają jednym słowem po prostu Dni takie, wiecie, pomiędzy sezonami. Dobra, tu się skończyło mi. Trochę nieładnie jest to zasadzone, no nie będę ukrywać, że nie, bo <laughs> jest to brzydko zrobione, ale cóż ja na to poradzę. A czekajcie, jeszcze jedną sprawę zrobimy, czyli pójdziemy sobie tutaj do naszych... Aha, my ich nie wypuściliśmy nawet. O, ja cię nie mogę. Biedule, wy moje. Wy to mnie znienawidzicie całkowicie. Mam nadzieję, że jeszcze jesteście w stanie sobie wyjść i coś wszamać. O nie, już próbujecie spać. Dobra, wiecie co? Ja wam po prostu dam tutaj to. Udajmy, że ja wam to dam rano. I proszę nie denerwujcie się na mnie, moje kochane. Kochane kurki. Dobra. To sobie weźmiemy. Oczywiście, wiecie co, ja jak będę miała tylko więcej kasy, to ja sobie będę dosadzać tych rzeczy. To tam będziemy sobie ją powiększać i to nieźle tą farmę, ale na razie jak nie mam. Czekajcie. Tu bym chciała do tego momentu tą farmę robić. A tam już iść chyba w dół będę chciała. O, w ogóle jakoś dziwnie się tak wzięło. Nie będę narzekać, bo akurat mi na rękę. I tutaj jeszcze. I tu sobie to posadzimy. Dalej sobie posadzimy melonki. No tak. I tutaj jeszcze 5. Idealnie nam się zgrało. Dobra, tutaj bym się chciała tego pozbyć, bo będę chciała w dół to porobić. Dobrze, dobrze, już nie przesadzaj. O! Okej, pierwszy raz takie coś w ogóle widzę. To jest jakaś nowa rzecz, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nigdy w życiu takiego czegoś nie widziałam. Boli mnie to, że nie wiem, gdzie zostały moje berryski. Podejrzewam, że w kopalni, więc jutro, znaczy jutro, następnego dnia się po prostu przejdziemy do tej kopalni i sobie ogarniemy trochę więcej też na sprinklery, no bo naszym priorytetem na razie właśnie są te sprinklery, jak najbardziej, jak najwięcej, żeby ich po prostu zdobyć i wyrobić. Czekajcie, jeszcze fajnie by było te sprinklery już. O, raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze jednego sprinklera jutro będę mogła sobie zrobić, ale już dwa kolejne są też gotowe. Tu jest jeden, a tu jest miejsce na kolejny. I teraz tak. Tutaj kopiemy, tutaj kopiemy, tu sobie kosimy wszystko, co się da.
No czasu to my już nie mamy zbyt dużo, niestety. To chyba najgorsza sprawa w tym wszystkim, że wiecie, strasznie to dużo czasu wszystko zajmuje. Okej, tu, tu. I teraz bym chciała tak, zobaczyć peppersy. Okej, wy sobie rośniecie, po prostu widzę, że na takich zwykłych krzaczkach. I zostały nam jeszcze tylko pomidorki, dobra. Mam nadzieję, że wy też rośniecie na takich krzaczkach po prostu, że będę mogła was sobie w dowolnym momencie ładnie zebrać. Dobra, i sobie też tak zasadzimy. Oj, źle zasadziłam. Dobra, mówi się trudno. Po prostu trzeba być głupim jak ja, żeby tak zrobić, ale no. Mówi się trudno, że je się daje. Chociaż nie, jeszcze wiecie co, jeszcze mam tam takie te mix setsy, to może byśmy jeszcze to zasadzili. A czemu by nie? Okej. Jakoś tam będę musiała później z tymi sprinklerami to wykombinować, żeby to jakoś wyglądało, wiecie. I to niestety nie będzie ładnie wyglądać. Też dobrze wiem, że w Stardew istnieje coś takiego jak giant, no te takie gigantyczne plony. <laughs> Nie zapomniałam, jak jest plon po angielsku. O, o, o. O, o, o. Tu jest to, tu jest to, tu jest to. Jeszcze jeden sprinkler sobie zrobimy. A jeszcze miałam sobie wziąć te całe nasionka sezonowe, które gdzieś tutaj powinny, o właśnie, być. Okej. Dobra, dawaj. Jedzonko. Jeszcze sobie muszę trochę jedzenia podgonić. Wiem, że można coś takiego robić, żeby takie coś uzyskać, to potrzeba by było 3 obok siebie zasadzić takie roślinki, ale no, niestety. Chociaż czy ja źle zrobiłam? Nie zrobiłam źle przecież, patrzcie. Chociaż nie, zrobiłam źle. Tutaj nie powinno być, dobra. Nie, dobrze zrobiłam. Oliwia, weź się ogarnij. Tu i tu nie powinno być. O, w ten sposób powinno to być zrobione. O, właśnie, w ten. W ten jeszcze akurat 3 dosadzimy. O. I tak powinno to być. O, kukurydza? Hot peppersy? Radisze? Okej, dobra, widzę, że tu rośnąć będzie co będzie się chciało. Najwyraźniej. A jeszcze jeden sprinkler do posadzenia, do umieszczenia. W sumie mogłam je tam gdzieś najdalej usadzić, ale już trudno. I nie będę już kombinować z żadnym szukaniem różnych rzeczy i jeszcze, wiecie, kopaniem czegoś czy takiego. Fajnie, że 5 gliny mamy. To mi się podoba.
Bo nam chyba trochę tej gliny brakowało, z tego co mi się wydaje, do tego, żeby mieć kolejnego... Kolejny, jak to się nazywa? Gdzie jest glina? A nie, 10 było. To czegoś mi brakowało ostatnio. Pamiętam, że chciałam jeszcze silosa ostatniego dnia zrobić, ale czegoś mi tam brakowało. Czy mi kamienia? Nie, kamienia też mi nie brakowało. A to nie wiem kompletnie, czego mi brakowało. Dobra, mniejsza z tym, moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten nasz całkowicie pierwszy odcinek w nowej porze roku. Jak widzicie, było głównie sadzenie, zamieszanie z tym wszystkim, ale to i wyłącznie tylko dlatego, żebyśmy mieli w przyszłości dużo pieniędzy i mogli sobie spokojnie żyć. Jak widzicie, na razie będziemy jeszcze trochę podlewać, ale w kolejnym odcinku damy się do jaskini i może jakoś coś tam kasy trochę zdobędziemy, przez to będzie po prostu nam później łatwiej. Więc dziękuję Wam za ten odcineczek, mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!